I tak jak mówiłem w sesji wcześniej, właściwie zgadywałem, bo nie pamiętałem, to w istocie jest pseudo-ściek, czy wodociąg tej kuźni. Nie wiem, czemu tutaj jest, bo zdaje się, że te kuźnie miały mieć charakter bardziej grobowcowy i mój Boże, Razję, czy może tam wskoczyć na wprost? Ach, słowo daje, czasem to jest takie trudne. No i oczywiście, że to się stanie. Mhm. Nie wiem, po co się wspinałem nawet. Nie, nie, skocz. I teraz jak widzicie, nawet drzwi, które otworzyliśmy wcześniej jako Kain, nagle magicznie się zamknęły. Co trochę dziwne jest. No tak, leciutko osłabiliśmy barierę, ale oczywiście, jako że jest to Soul Reaver, <laughs> znaczy o, Soul Reaver, po prostu Legacy of Kain, to musimy znaleźć jeszcze drugą rzecz, którą aktywujemy. Czyli po prostu musimy udać się do następnych drzwi strzeżonych przez smutecznego kruka. O rany, ta kamera. O, już zobaczę, co ja robię. Co ja? Dziękuję. Tak, tam drzwi są zablokowane na amen, zatem nie mogą z nich skorzystać i wyjść do komnaty głównej. Trzeba się cofnąć tą samą drogą. I przy okazji mam macki, ale naprawdę nie chcę z nimi walczyć i postanowiłem je ignorować. Serio, i tam jest bardzo duża ilość macek. Tam jest chyba z jakieś 8 macek, to jest szaleństwo. Okej, bariera osłabiona, czas wziąć następny Reaver.
As the Reaver absorbed the souls of the original energy and time guardians, it was imbued with the elemental power of Earth with which their principles were aligned.
Czy naprawdę czas i energia daje ziemię? Okej, najwidoczniej będę musiał walczyć z tymi mockami, bo nie dadzą mi przejść do tego. Wiesz może? A? Okej, to było zabugowane, to powinno się zrobić za pierwszym razem. I tak, jak widzicie, tutaj mamy... Nie, nie, dobra, tak, będę musiał walczyć, bo Raziel będzie cały czas namierzać. Wszystko. Tak, to jest pierwsza właściwość tego Reavera. Po prostu działa w tym sensie podobnie do Reavera powietrza, czyli po prostu musimy znaleźć oznaczone symbolem tego żywiołu podesty. Właśnie po aktywacji tego podestu możemy sobie zrobić te kamienne stopnie, które widzieliśmy zresztą wcześniej przy wejściu do tej kuźni, właściwie przy tej komnacie wiodącej do tej kuźni. Co właśnie to trochę mi to dziwiło, że nie mieliśmy aktywacji żadnych włączników czy innych rzeczy, po prostu musieliśmy pokonać golemy i te schodki, które są tylko i wyłącznie związane z Reaverem Ziemi, magicznie nam się pojawiały. To jest trochę było dziwne. I przy okazji, ten skok tutaj ssie. Ssie niesamowicie i zobaczycie czemu za chwilę. No tak, oczywiście. Tak, kamera blokuj, po prostu blokuj mnie w jednym kierunku, żebym ją skręcić, wiesz. Jak widzicie, te schodki mają bardzo krótki czas trwania. Znaczy, moglibyście tak pomyśleć, że mają krótki czas trwania, ale tak nie jest w istocie. W istocie tylko w tym miejscu one tak krótko się trzymają. I będę narzekać nad tym, kiedy opuszczę to miejsce. Znaczy o tym. Narzekać, jak opuszczę to miejsce, zatem tak, zobaczycie, o co mi chodzi. No mamy prostą zagadkę, musimy dopasować, czy dopasować, przesunąć te, czy przekręcić te statuy, żeby patrzyły albo w drzwi oznaczone symbolem powietrza, albo symbolem ognia i aktywować przycisk. I standardowo musimy po prostu aktywować sobie teraz portal powrotny. Bo dwie pochodnie się gasi, a reszta się zapala. O rany, przekręć.
No dobra, i teraz zeskakując stąd, chcecie udać się najpierw do w tą stronę. No chyba, że lubicie skakać po tych stopniach. Ale nie. Nie, ja nie lubię. Jak powiedziałem zresztą wcześniej. Po prostu oszczędzi wam czasu, bo druga strona, jak zresztą widzieliśmy wcześniej, jak wchodziliśmy do tej głównej komnaty, jest po prostu wyjściem z tej kuźni i wtedy zapalając te pochodnie byście musieli zeskoczyć, znowu wejść po stopniach, a tak to, nie wiem, będzie raptem o jedną mniej aktywacji tych głupich schodków. Tak, i przy okazji bardzo mnie dziwi fakt, że ten Reaver ziemi nie posiada dźwięków ziemi. Jakby nie patrzeć, inne Reavery miały coś, co... A, nie zdążyłem, to ten ostatni schodek czasem się buguje i możemy się po nim wdrapać, nawet jeśli nie jest zmaterializowany i można się z niego wybić, ale to mi się nie udało. Tak, każdy Reaver miał jakieś dźwięki, a Reaver ziemi, nie wiem, postanowił być... Jezus. Postanowił być specjalny i brzmi dokładnie tak samo jak nasz pierwszy Reaver. Z jakiejś przyczyny. Także ten Reaver ziemi ma jeszcze jedną cechę, o której nie wspomniałem, bo właściwie nie jest teraz istotna i nie chcę mówić o czymś, czego i tak nie zobaczymy. I to jest po prostu takie głupie. I zobaczycie za chwilę, dosłownie za chwilę, czemu to jest takie głupie. Czemu myślę, że po prostu tego segmentu nikt nie testował. Okej, jesteśmy tutaj, czas skoczyć tu. Zapalić dwie ostatnie pseudopochodnie, pseudoczary.
Wow, to było sporo dusz. <laughs> Nawet nie wiem, gdzie one się znajdowały. Chyba możliwe, że to były te dusze po revenantach. No tak, to było na tyle, jeśli chodzi o ostatnią, tradycyjną już kuźnię, nie spoilując za dużo. Cały czas starała się wykorzystać dotychczasowo zdobyte rivery. Musieliśmy zapalić kilka rzeczy, gasić kulę, skorzystać raz z rivera wody. No, nic właściwie specjalnego. Nadal uważam, że kuźnia wody ładniej wyglądała. Po prostu wyglądała inaczej niż reszta. I tu muszę przyznać, znów pochwalić Soul Reavera 2, który sprawił, że wygląd tych kuźni był tak różny od siebie, miały własny temat przewodni. No dobra, jesteśmy wyposażeni w nowy Reaver i pamiętając, że w komnacie, czyli w tej sali głównej katedry był podest z symbolem Reavera Ziemi, zatem wiadomo, co trzeba zrobić. Ale najpierw czas bić się z nowymi przeciwnikami, którymi są Cenobici. Tak, taki gra nazywa. I nie są tacy fajni jak ci z Hellraisera. Cenobici albo kultyści, jak ja ich nazywam, mają podobne zdolności do kapłanów, potrafią wyczarować sobie pancerz, mają ten standardowy chyba atak ogniem, który nie jest aż tak niebezpieczny. Jednak także potrafią przyzwać demona ognia. Nie wiem, czym to jest warunkowane. Czy jeśli po prostu zostawi się takiego kultystę na dostatecznie długo samego, to on wtedy zaczyna czarować? Naprawdę nie mam pojęcia. O, mówił coś. Tak miło. Ale tak, czasem. Wiem, że to będzie pokazane właściwie za komnatę. Znaczy, no, przy następnej komnacie, zatem nie chciałem tego robić tutaj. Nawet nie wiem, czy to jest tutaj możliwe. Ale tak, demony ognia, tak samo jak w Soul Reaverze 2, są bardzo irytującymi przeciwnikami ze względu na wysoką ilość punktów zdrowia, mocne ataki i to, że no cóż, nie możemy pożywić ich duszami, zatem właściwie gra nas zatrzymuje na jakieś czasem kilka dobrych minut w walce, by no tak, byśmy po prostu tracili zdrowie. I tak, teraz zwróćcie uwagę na to, ile czasu trzymają się te schodki.
I nie przedłużając, tak, one będą się tu trzymać cały czas. Dlatego właśnie wkurzają mnie te gówniane schody w kuźni ziemi, bo one trwały ile? 10 sekund? 7? No zaś tutaj z jakiegoś powodu, no te trwały krótko z jakiegoś powodu, tutaj te trwają długo z jakiegoś powodu. Czy ktoś to sprawdzał? Nie wydaje mi się. No i także najwidoczniej cenobici mają wspaniałą umiejętność materializacji z powietrza, a może są niewidzialni. No. Co, nie mieli duszy? Serio?
Dark scripture.
Tak, mamy mroczną książkę mroczności, którą oczywiście musimy ustawić na tym ołtarzu. I zdobywamy przedostatnie już ulepszenie zdrowia.
As the handsome coffin hides the putrefying corpse within, the great cathedral of Avernus seemed to hold its own secrets, hidden in the catacombs beneath its vaulted chambers. Was this the source of the corruption that infected Nosgoth? Vorador had hinted at something more.